Witam Was bardzo serdecznie. Dziś kolejna wrzutka, kolejny vlog z cyklu z wizytą w. Tym razem jedziemy do Dawida. Jedziemy wymienić opony w moim Golfie z letnich na zimowe. Oczywiście zimy jeszcze nie mamy, natomiast temperatury zewnętrzne, które panują o poranku, które panują wieczorami, przyczyniły się do tego, żeby te opony z letnich na zimowe wymienić. Chodzi o nasze bezpieczeństwo, chodzi o komfort jazdy, tak więc jedziemy. Porozmawiamy również z Dawidem o samej kwestii wymiany opon, o tym, z jakim wyprzedzeniem warto się umawiać na wymianę opon, ponieważ oczywiście wiemy, że pierwszy śnieg zawsze powoduje po pierwsze zaskoczenie drogowców, a po drugie wielkie kolejki na wulkanizacjach. Porozmawiamy też o kwestiach technicznych i o doborze parametrów opon, bo oczywiście 90% z Was z pewnością zwraca uwagę tylko i wyłącznie na model lub na cenę, albo tylko i wyłącznie na cenę, a nie patrzycie na indeksy prędkości, nie patrzycie na nośność. To są również bardzo ważne rzeczy, żeby pod tym kątem opony do naszych samochodów dobierać. Co ważne również, warto zwrócić uwagę na to, że jeśli mamy samochody po modyfikacjach, tak jak w przypadku tutaj mojego Golfa, gdzie prędkość maksymalna tego samochodu i tak zwany limiter został zniesiony, patrzymy już więc na opony również pod innym kątem. Patrzymy również pod tym kątem, żeby ten indeks prędkości był znacznie wyższy, dlatego że prędkość przykładowo 250 na godzinę to już jest przeszłość i maksymalna prędkość osiągana przez to auto jest większa. Oczywiście ja nie mówię, że z takimi prędkościami jeździ się w zimie, ale jeśli nasze auto faktycznie potrafi jechać szybciej, jedzie przykładowo te 290-280 na godzinę, no to wybierzmy opony z większym indeksem prędkości. Ale o tych wszystkich szczegółach będziemy rozmawiać za chwilę na miejscu. Postoimy jeszcze chwilkę w korkach, zaraz dojedziemy i będziemy wymieniać opony, będziemy rozmawiać o kwestiach technicznych właśnie samych opon. Do zobaczenia na miejscu. Jestem już na miejscu, także idę się przywitać i zobaczymy, co Dawid ciekawego przygotował dla mnie na sezon zimowy do golfa. Siemanko, co my tu mamy?
Cześć. 4 kapcie do golfa.
Vredesteiny, mówisz, że powinno to dać radę na moim aucie?
Myślę, że tak.
Okej, dobra, poczekaj od początku. 2, 3, 5, muszę cię sprawdzić, czy to się zgadza wszystko. 2, 3, 5, 3, 5, 19 się zgadza. Dobra, czyli Vredesteiny Wintrac Pro.
Dokładnie tak, czyli następca Extrema S.
Miałem te opony w poprzedniej RC, powiem Ci szczerze, że dawały radę. Co prawda na 19 w zimie jeszcze nie jeździłem, bo zawsze miałem 18 ze względu...
Ty miałeś 18? Już wjeżdżamy? Czy jeszcze nie?
Wjeżdżamy golfikiem?
Tak.
Super. Aha, pan będzie wjeżdżał?
<laughs>
Bardzo proszę. <laughs>
O tak, zaufanie większe niż do żony.
<laughs> Vredesteiny miałem w poprzednim niebieskim, ale jeździłem na 18 ze względu na kwestię komfortu, natomiast teraz te 19 myślę, że to jakoś też da radę. No najważniejsze jest dla mnie, żeby była trakcja, bo powiem Ci szczerze, że w tym samochodzie mimo czterobuta jak jest mokro, to naprawdę już przy tej mocy ten Haldex zaczyna głupieć. Da to radę?
Jeszcze no, myślę, że tak, no przede wszystkim sam Wintrac Pro względem tego Extrema, którego miałeś, no to Jest poprawiony na śniegu, czy w takim bardziej kopnym śniegu, bo sam Extreme S i Wintrac Pro, no myślę, że raczej słynie z zastosowania do takich mocniejszych samochodów też przez jakby no samą markę, no bo sam Vredestein współpracuje z dużą liczbą tunerów, więc to też...
Właśnie, bo marka... No my ją znamy jako markę, bo powiedzmy siedzimy w temacie, natomiast no marka ma swoje tradycje już też, prawda?
O, słychać golfa.
A jest, właśnie słyszałem go z daleka już. Okej, no marka ma ponad 100 lat z tego co gdzieś tam rozmawialiśmy już, prawda? Kiedyś na temat historii.
No tak, no możesz ją też kojarzyć z produkcji opon do, nie wiem, do rowerów, do jakichś tam tego typu podobnych rzeczy, więc no jeśli chodzi o tradycję, no to na pewno jest to jedna ze starszych marek na rynku. Nie zaskocz się, że przy pierwsze kilometry na pewno nie będą super przyczepne, no bo musi się ta warstwa z niej zejść.
Okej. Nie, no jasne, musimy pamiętać.
Zresztą jak palcem się przejedzie, to czuć, że ona jest zakonserwowana.
Tak. Jasne.
No żeby opona była prawidłowo przechowywana, składowana, żeby...
Nie no, trzeba ją zabezpieczyć odpowiednio.
Tak, dokładnie.
Nie, to jest ważna też informacja dla tych wszystkich, którzy oglądają, dlatego że no wiadomo, po założeniu od razu nie pałujemy auta, nie hamujemy ostro, dajemy czas tej oponie, żeby ona faktycznie się po pierwsze ułożyła, po drugie, żeby się dotarła też w jakiś sposób, prawda?
Tak, opony chyba wiadomo, albo nie?
Dobra, jadą, uciekają od nas. Okej, to zaraz, to co, wejdziemy na halę, zaraz zobaczymy, co się tam będzie działo.
Tak.
Dobra, auto mamy na hali, to może porozmawiajmy teraz o kwestii tego, z jakim wyprzedzeniem umawiać się przed sezonem zimowym, czy przed sezonem, może przed sezonem letnim nie, ale przed sezonem zimowym na opon, no bo kolejki w wulkanizacjach zaskakują ludzi, tak jak drogowców pierwszy śnieg. No i teraz pytanie, jak szybko się umawiać, z jakim wyprzedzeniem?
No generalnie tak jak widzisz, mamy 2, 4 stanowiska, tu po prawej stronie, 3 jeszcze po lewej. No na tą chwilę mamy wolne jedno, które jest takim powiedzmy awaryjnym z doskoku, no więc jest godzina 8 rano i jest praktycznie no pełne obłożenie, więc no nie, no raczej musimy się tu liczyć, przynajmniej na tego typu serwisie, gdzie powiedzmy jest utrzymywana jakość, jest naprawdę przykładana uwaga do tego, co się robi, no to ten tydzień, półtora dla bezpieczeństwa.
Awaryjnym. Czyli co, dzień, dwa nie wystarczy, żeby się umówić. Okej.
Na początku mojego filmu wspominałem jeszcze o indeksach prędkości, o nośności, że nie każdy klient dobrze dobiera opony, bo patrzy na cenę z reguły, a nie patrzy właśnie na wartości techniczne, które są bardzo istotne. Tutaj mamy w przypadku moich oryginalnych letnich opon 91Y, czyli Y do 300 na godzinę, tak?
No tak, tak jak właśnie wcześniej też rozmawialiśmy, no nie wiem, czy ci się do tylu rozpędzi ten Golf, no ale...
Rozpędzi się, rozpędzi, bo ma zdjęty kaganiec.
A, no to musisz gdzieś jechać na Niemcy i będziesz mógł wtedy bezpiecznie jeździć.
<laughs> Także spokojnie. Tak. Okej, a o co chodzi z tą nośnością, powiedz mi?
No generalnie tu mamy oznaczenie nośności, w tym wypadku to jest 91, nie podam z informacji z tabelki do ilu to jest kilogramów, ale jest to...
Aha, czyli chodzi o nacisk na oponę po prostu jedną, tak?
Tak, dokładnie. No i jest to po prostu wartość, której nie powinniśmy obniżać, z tego też względu, że jeśli ona będzie niższa niż producent przewidział, no to opona po prostu ulegnie szybciej degradacji.
Okej. Okej, to koło mamy gotowe do założenia, wymyte, już wyważone. Zerknijmy jeszcze tutaj, porównajmy sobie indeksy. Poczekaj, tylko ona jest cała mokra, żeby ją znaleźć.
Tak, ale ja już ci tu wszystko pokażę, zaraz tu odnajdziemy.
Tak, znajdźmy. Jest, jest, nie jest. Jest, nie jest, nie jest. Patrz, jestem ślepy od siedzenia przy komputerze.
No właśnie. No to teraz czekaj, musimy ją.
Dobra, musimy odwrócić, dokładnie.
No i tutaj teraz będziemy mieli.
Dobra, czyli mamy 90.
Mamy 91Y, no i teraz...
Dokładnie. Czyli mamy to samo, co w letnich oponach, to się pokrywa.
Tak. No i myślę, że tu właśnie jest to, o czym wspomnieliśmy na samym początku, czyli wyższość samego Vredesteina przy oponach zimowych nad konkurencją. Ze względu na to, z jakimi firmami współpracują, musiała powstać opona, która do 300 na godzinę ma...
W zimie.
Tak, w zimie. Właśnie to jest warte zaznaczenia, że właśnie w zimie mamy możliwość, powiedzmy, z takimi prędkościami się poruszać.
Dzięki serdeczne, mam nadzieję, że będę zadowolony, ale tak jak mówię, jeździłem już na tych oponach w poprzedniej RC, tylko że na osiemnastkach, więc wierzę, że dobrze wywiązałeś się <laughs> ze swojej roli i
No mi pozostaje życzyć wielu kilometrów, a no myślę, że wrócisz do nas z jakąś opinią, no bo najważniejsza opinia to ta z drogi.
dzięki serdeczne, do zobaczenia.
Proszę cię bardzo.